To jest reklama, patrzcie. Widzicie ten kanał? Patrzcie, tu się nagrywa filmy, znaczy nie filmy, tylko na TikToku. Widzicie to? Patrzcie. O, na przykład to. Zrobił i macie nawet inne tam filmy. Wpadajcie na Mandy Pigu i ty, ci Mandy Pigu, Pigu i ty.
Sami se przeczytają.
No w sumie to tak, a ze mną jest też Bartek. To jest reklama, nie? I wpadajcie teraz. Ten Mandy Pigu. Jak bijemy o- y, tysiąc, to będzie mógł nagrywać live'y i pokazać. Nieważne.
Pokaz, będę pokazywał twarz swoją.
Dobra, to, to nie jeszcze koniec, ale teraz przechodzimy do losowania widzów. A i to jest yy, właśnie wygrane konto Krystian sześć siedem cztery. Co ciekawe. Czekajcie. Już chyba nowego nagrał. Nie pokażę wam wszystkiego, ale no właśnie ten. Takiego nagrał. Dobra, nieważne. Więc liczymy. A, czekaj. Ale jeszcze. Ej. Pomóż, nie po, pomóżcie mówić pięćset, bo on.
A.
Właśnie. Jest dziewięć obserwujących.
A. Więc podajcie. Fajnie by było.
Dobra, no. Więc y, to jest moja reklama. No. I to tyle. Y, znaczy nie tyle z odcinkiem, tylko no wpadajcie na ten. To jest wygrana ten osoba. Więc przechodzimy do odcinka. Bartek, nie baw się.
O! Obserwacja za obserwacja, fajnie by było. No to idź do, do wpadajcie teraz, idziemy na odcinek.
To elo.
To widzimy się za zacięcie.